Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hadesa wraz ze mną jest Gilathiss.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathjiss. Mamy dla was kolejny odcinek z Scrap Mechanic. Tym razem kolejna mapka, mapka...
Na pewno się cieszycie.
Tak, na pewno się cieszycie, przynajmniej dziękujemy osobom, które oglądają sobie rzetelnie tą serię i nie narzekają, że o, za dużo mapek, bo nic nie budujecie, bo tak naprawdę nie potrafimy budować, dlatego gramy te mapki, więc...
I nie umiemy myśleć w tej grze za bardzo i to udowadnia,
Więc no. Dokładnie, my wolimy sobie kulturalnie poprzechodzić coś, pobawić się razem, jeżeli męczyć się na budowie czegoś, czego nie potrzeba.
żebyście mogli się z nami pośmiać, z nas, nie, nie z nami.
Tak, niż budować coś, czego nie umiemy budować. Jest to mapa co-op by Mientus, z tego co kojarzę. I, i, i cóż, ja chyba otwieram tobie drzwi, rozumiem kolorystycznie, ta.
Ło. Słuchaj, mam pięć guzików.
To jest szyna, jak mnie mam. To jest wózek, jak mnie mam.
Przycisk... Ale tu masz parkour, przyjacielu.
I ten wózek jedzie.
Halo, przyjaciel, masz parkour.
Gdzie mam?
Po lewo.
Oh my god.
I tam widzę czerwony i powinienem ci chyba czerwony nacisnąć guzik. Tak zrobiło się coś tam z czerwonym?
Czerwonym? A kliknij.
No jest przyciśnięty.
Tak, rusza się, rusza się, rusza się, rusza się, dobra.
Pa, jaki spostrzegawczy jestem.
Paki spo...
Wskoczysz tam w końcu, bo chciałbym popatrzeć, jak tam gałganisz.
Coś, co, coś zaczepiłem.
Ogólnie prawdopodobnie my niedługo wam damy termin ostateczny na mapki, bo tych mapek naprawdę mamy od groma, to chyba warto jest wspomnieć jakoś, chociaż troszeczkę.
Dobra, jestem na czerwonym. Co mam zrobić w ogóle? No, cały czas wam mówimy o tym, ale tych mapek przychodzi coraz więcej. No, fajnie, że mi ściągnąłeś w momencie, kiedy na, na tym stałem, nie?
Hmm. Bo, chcia... bo chciałem zobaczyć, gdzie...
No, no fajnie. No fajnie.
Chciałem zobaczyć, gdzie jesteś, jak sobie radzisz.
Tak jak chciałem, chciałem zobaczyć, gdzie jesteś. Wiesz, że ja sobie nigdy nie radzę na parkurach.
Proszę, jeśli rob...
Ja się tu zaczepiam o coś. Ja się zaczepiam o tą górną część tego. To jest największy problem.
Mam tam iść do ciebie? Mam tam iść do ciebie? Idę do ciebie.
Nie no. I znowu mi wyłączył czerwony, no. Co za, co za człowiek, nie? A potem się dziwisz, że ja to przechodzę dziesięć minut. Jak połowę z tego czasu tracę na tym, że <laughs> ty mi odklikujesz przycisk.
Halo. Halo, przyjaciel, ale to było <laughs> niechcący, bo myślałem, że akurat nie skaczesz na to czerwone.
No właśnie, znając ciebie, to specjalnie patrzysz, bo masz jak na przykład.
No nie mam jak, tu, tu jest ten problem.
Nie no, bez kitu, ja się... Czekaj. To jest kiepsko pomyślane, bo się o to zaczepiam.
Po co ty się zaczepiasz?
O górną część, na górze był taki, powiedzmy, bloczek ustawiony, o który mi się postać zaczepiała. Jak to hitboxy są takie dziwne obiektów, tak?
Czekaj, dam radę jakoś tak? A jeśli bym ten...
No.
Nie, tak też się nie da. Hmm.
Poproszę czerwony.
Proszę, czerwony, mój serdeczny przyjacielu. Już mogę go...
Ale, ale, ale po prostu ja już wiem, dlaczego mnie aż tak hejcicie, że ja nie potrafię skakać w tym skrapie, nie?
Ach, dobra, słuchaj, jak spadniesz jeszcze raz, to ja spróbuję. Spadłeś.
Nie spadłem, przecież dopiero wskoczyłem.
Dobra.
Już mogę puścić?
Nie, czekaj, wskakuję tam.
Znów spadłeś?
Tylko to jest jeden bloczek, a nie, mam jeden bloczek, pojedynczy bloczek, na którym stoję i muszę doskoczyć chyba tam. E... Aha, to, to, to spadłem.
Dobrze, zamiana.
Nie no czemu, halo, to jest, to jest moja strona i, i znowu mi psuje zabawę, przyjaciel.
Halo, otwórz mi czerwone.
Znowu mi psuje zabawę.
Proszę mi otworzyć czerwone.
Znowu psuje zabawę. I, i ja nie mam zabawy znowu i, i psuje mi. I spadłeś, słyszałem to.
Spadłem teraz. Ale za pierwszym razem tam doszedłem.
Słyszałem to, jak spadłeś. No, no gałgan.
What?
Gałgan, nie chcę wiedzieć, gdzie ty chodzisz.
Ale tam bez hitu, bez hitu jest jakby ktoś ten... Jakby coś zacinało tam, no.
No, no mówię ci, że jest problem, tak?
To nie budujcie parkurów przy ścianach. Pff. Wcale nie już. Dobra, otwórz mi.
Otwieram ci.
Co za tragedia.
Spadłeś.
Halo. Spadłem. Jeszcze parę razy popróbuję.
No a, a gadasz na mnie. A gadasz na mnie. Nikt tego nie tetował na pewno, to dlatego.
Nie tetował nikt. Trzymaj ten czerwony.
Mhm. Znowu spadłeś, słyszę to.
Aj, chciałem skrócić. Chciałem skrócić sobie.
Też próbowałem skrócić.
Aha.
Nie da rady. Ale z tego pojedynczego bloku mi się wydaje, że też jest za krótki rozpęd, żebym mógł cokolwiek zrobić.
Przynajmniej doskakuję za każdym razem tam, no.
Ta, jasne.
No. Doskoczyłem, dziękuję.
No czekam.
Co, jakiś checkpoint otworzyłem? Pa, jest checkpoint!
Otwiro się powoli. Dobra, teraz spadaj, teraz druga moja część.
Dobra, druga twoja część.
I, i, idź sobie stąd.
I to ta, no zrobiłem, zrobiłem parkour, to jeszcze mnie wygania, nie?
Dokładnie.
Ale on, ale, ale prędkość tych klocków jest.
Bo to moja część. To nie, tak to samo powiedziałem. Bialutki poproszę.
Szczerze, szczerze potrzebujesz tego białego?
Chyba że... O, idealnie.
Będziesz potrzebował pomarańczowego zaraz.
A co robisz... A co robisz zielonym? Aha, to poczekaj.
Krę- kręci się powoli.
O.
Spadłeś?
Nie, tak to mnie zrzucisz bardziej. Dobra, powolutku, powolutku.
Mogę tak klikać sobie.
Tak, powolutku, powolutku. Ty klikaj sobie powolutku, ja będę sobie przechodził to.
Kliku, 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 kliku.
Dobrze, dobrze. Dobra, kliku, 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 kliku.
Już?
Już. Teraz tylko sprawdzić, czy tu nie ma checkpointu.
Pomarańczowy. Chciałem zobaczyć, jak ten pomarańczowy wygląda, ale nie mogę, no.
No już, to jest po prostu tego, możesz puścić. To po prostu się podnosi, to jest do przebiegnięcia, koniec.
Okej, weź nie jeszcze nie wskakuj na niebieski.
Nic więcej tu nie ma.
A. Chyba muszę ci odpowiednio to ustawić.
No, w sumie ta, nie, jeszcze, jeszcze trochę. No, o, idealnie.
Bo można to zrobić w ten sposób, w ten sposób.
Aha, i ty masz wsiąść na tą kolejkę po prostu.
Aha, to o to w tym wszystkim chodziło w sumie.
Tylko nie, nie, nie spierdziel się, proszę cię, przyjacielu.
No dobra. To może być ciężkie do zrobienia. Dobra, jestem. Teraz jadę. Jadę.
Jedziesz, jedziesz, to ja...
Jadę. Zrób mi ładne zdjęcie, jak jadę. Chcę mieć do albumu.
Ładne zdjęcie? Dobrze, czekaj. Alt Z.
Tak, czekam.
E, e, uśmiechnij się.
Wydaje mi się, że kolejka mi się trochę ro- rozwala. Uśmiech.
Ładnie. Jeszcze raz.
Dziękuję.
Cheese. Um.
Mam wrażenie, kolega, że mi się przyja- przyjacielu trochę mi się...
Hmm. Halo, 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 przyjaciel, czekaj.
E, psuje...
Pan, pan przyjaciel czeka.
O! Halo, ale mi teraz zepsuł się.
Czekaj.
W ogóle słyszę się u ciebie cały czas.
Yy, o.
O! Słyszę się u ciebie.
Yy, oszczerstwa jakieś, nie wiem.
Um,
To już.
um, Okej.
Po, mm, użyj windy.
Ale niestety nie mam jak. Nie mam jak.
Jak nie masz jak? Użyj windy.
Czekaj, zrobię to tak. Okej. Powinno być całkiem dobrze.
A.
Okej, jesteśmy z powrotem. Wózek się lekko wywalił z toru, więc niestety muszę wykorzystać sobie...
Yy, zepsuł się.
Tak, muszę wykorzystać taktyczne krzesło i przejdziemy tu. Mamy nadzieję, że nie trzeba nigdzie dalej jechać tym wózkiem, bo jeśli trzeba, no to mamy problem. Co zrobiłeś?
Butona wcisnąłem.
A tak miało to być?
No, miałem go wcisnąć w sumie.
On jeszcze dalej jedzie. Znaczy, o, widzisz? O, teraz jak pojechał daleko. Nieważne.
To okej, możemy iść dalej.
Oh my god. To będzie ten, nie.
Um, hmm. To na pewno nie będzie ten.
To będzie jakiś na bank skampiony, jakiś skampiony na boku.
Co nie? O, ten, ten nie był podłączony, ten też nie był podłączony.
Nie.
A może ten?
Mm, tu mam. O!
O, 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 otworzyłeś. Dobrze, to na, tak, na szczęście ten długo nie, nie poszedł.
Otworzyłem? Dobra.
Okej. Okay. To ja idę na parkour z kartonów.
A co ja mam tu robić?
A co ty tam masz?
Jak tu nic nie ma, to jest tylko ziemia i procesor.
To chyba musisz poczekać na mnie. O!
Procesor jest jakoś ustawiony, zakładam, że mam go nie ruszać.
Też bym obstawiał.
Co robisz?
Mam, mam wybitny parkour.
Co za cebulowy parkour.
O, o co ci chodzi o cebulowym parkurze?
Słyszę się u ciebie. Najlepiej na świecie.
Przez ciebie spadłem.
Dobrze ci tak. Nie wiem, czy mam mi tu sufit zlecieć, czy co.
Opa. Op.
A, bo tu jest winda, dobra. Ale ja jej sam nie aktywuję.
No tak, no ja muszę po niej...
To ty musisz mnie aktywować.
No tak. A ja sobie skaczę po cebulach teraz. Tylko że to mi...
Cebulowym królem zostaniesz.
Aha, nie, to, to chyba wiesz co, ta winda powinna być na dole, tak mi się wydaje. A, a autor przy testowaniu nie, nie wywindował jej na dół.
Eee, a...
Ewentualnie był gdzieś schowany przycisk.
Ale ja nie mam przycisku.
No ewentualnie jest u mnie schowany gdzieś przycisk, ale nie.
Przycisk jest na górze.
Nie, no bo ja przeszedłem parkour i ja mam zadanie matematyczne.
Na górze jest. No. Fajnie.
Więc, e, no. <laughs> Więc wracam na par- parkour, jak przeszedłem, na szybko znów przejdę go.
Ja sobie dam radę, ja sobie wjadę windą na górę.
No, inną windą, pro, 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 prowizoryczną.
Dobra.
No i tak.
A, dobra, to ja mam odpowiedzi do twojego działania matematycznego.
E, pierwiastek z dwudziestu siedmiu to będzie siedem razy trzy.
Będzie trzy. Tak?
Nie.
Czy ile?
Nie, no bo, no bo trzy.
Pierwiastek z siedmiu. Boże, kiedy ja miałem takie rzeczy?
E, to, to będzie...
Czekam na ciebie.
Czemu? A nie, bo to będzie dwadzieścia jeden. Boże. Co za... Czekaj, mam kartkę, już to robię. Um, czemu?
Ile tam było?
Pierwiastek z dwudziestu siedmiu.
A właściwie tak z ciekawości wszystko się otwiera?
Nie wiem, otworzyłeś mi już. Jaka była pierwsza odpowiedź?
No otworzyłem, no bo dobrze, mówiłem, że trzy. A tak i byłem, byłem ciekaw, co się stanie, czy wiesz, czy twórca pomyślał nad innymi zabezpieczeniami, nie? Czy, czy na przykład dziewiątka też się otworzy i siódemka też się otworzy, ale nie, otwierała się trójka. Już mi tak czasem mącisz w głowie tą matematyką, że to jest...
Trzy? Czemu ja? Czemu trzy? Nie rozumiem tego.
Aha, ja mam to, ja mam to wszystko przeskoczyć niby, tak?
<laughs> Nie, widzisz?
Halo, czemu wykorzystujesz moje sposoby?
Co za grubas. Twoje sposoby.
To mnie zawsze nazywają cheaterem, halo.
Map by Mentos. Patrz, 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 patrz.
A tu masz na przy-, a tu masz na przykład, tu masz schody z tych z silników.
Gdzie masz schody silników?
Tu.
A. Rozumiem, to jest taki bonus.
Dokładnie.
Ej, niestety puch, pucharu nie mamy dzisiaj.
Mapę by Mientos.
Biedna mapka, uważam, jest tylko... Jest tylko to.
E, fajnie. Za, zacznij, z, czekamy, aż zaczniecie nam na przykład teraz dawać działania, e, nie wiem, e, kwadratowe, sz-, nie wiem, sześciany i właśnie, i takie rzeczy.
Całki, nie całki. Oblicz pole kwadratu.
Cze-, czekamy. Tak, a nie no, pole jeszcze okej, jeszcze tam obwody to jeszcze nie jest problem, ale, ale czemu matematyka to musi być?
Czemu w skrapie? W tej, w tej, w tej grze nie powinno być matematyki.
Czemu to musi być matematyka?
I
Tak, w tej grze nie powinno być matematyki. To, to jest gra i to powinniśmy odpoczywać, a wy nam dajecie zadania matematyczne. No, ale myślę, że całkiem, całkiem fajny motyw z wózkiem, poza tym, że wózek nie był do końca zrobiony chyba tak, jak powinien troszkę być, bo się, bo się lekko blokował.
właśnie, ale ja... Dobrze zrobione. Mhm. Patrz, patrz, do bramki, do bramki.
Dobrze. Nie ma bramki.
Nie ma bramki.
Dobrze, tu też kończymy. Dziękuję Mientosowi za zrobienie mapki. Możecie pisać swoje jakieś pomysły, może dla innych twórców. No i w sumie na chwilę obecną to było na tyle. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło.
No i cześć.
No i cześć!